Piękny egzemplarz, bardzo świeży, nierozciętych trzech sztuk dziesięciogroszówki insurekcyjnej. Proszę Państwa, to nierozcięcie to nie jest taki reminder drukarski, gdyż arkusze oczywiście były większe, ale celowy zabieg, czyli w momencie, gdy jeszcze nie była wprowadzona złotówka do obiegu, która wprowadzana jest jako jeden z ostatni banknot insurekcji, w obiegu notabene pozostający tylko 5 dni, to wówczas jako złotówkę obrachunkową w zwykłym obiegu można było bezproblemowo stosować 3 dziesięciogroszówki, gdyż tak była właśnie liczona złotówka obrachunkowa. 30 groszy miedzianych. I tu mamy jedną, drugą, trzecią. I proszę Państwa, te tekturowe, kartonikowe, insurekcyjne bony to jest jeden z tematów, który w ostatnich latach zdrożał wyraźnie. Jeśli w insurekcji by patrzeć proporcjonalnie na ceny, to długa insurekcja, ta klasyczna od piątki do setki, ona już zawsze była wyraźnie droższa. Natomiast tekturki pozostawały w tyle. W tej chwili tekturki poszły mocno do góry. Pojedynczą dziesięciogroszówkę w gradingu no zupełnie powiedzmy normalnym dla tych banknotów, czyli jakieś 62,4, gdyż one nie są raczej zginane, trzeba zapłacić moim zdaniem plus minus 3000 i to chyba ze wskazaniem na plus już obecnie. Tutaj trzy sztuki dziesięciogroszówek, wszystkie naprawdę piękne, świeże, bez żadnych ugięć. Gdyby zrobić coś czysto teoretycznie, bardzo obrazoburczego, czyli rozdzielić je tak jak w epoce teoretycznie rozdzielano w większości, no to każdą z nich można sprzedać za sporo, proszę Państwa, ale naprawdę nie polecamy tego. Mamy nadzieję, że osoba, która to kupi, uszanuje to, że jest to walor w dużo rzadszej postaci oryginalnego paska trzech sztuk, czyli złotówki, złotówki obrachunkowej i w takiej formie dużo rzadszy niż trzy pojedyncze dziesięciogroszówki do kupienia. Miejmy nadzieję, że w takiej formie przetrwa, nie będzie przez nikogo rozcinany. Naprawdę stan wyśmienity. Tutaj widzę jakby tylko może lekkie jakieś przebarwienie, ale duża świeżość. Tutaj jakieś drobne może na krawędziach. Proszę Państwa, to jest banknot mający 200 parę lat. Należy docenić to, że pomijając już fakt, że nie złożony, ale powiedzmy tekturki często bywają niezłożone, to przede wszystkim jego świeżość, naturalność. Krawędzie naturalne, tak jak z epoki, niewyrównywane, nieprzycinane, lekko przyciemnione tylko na krawędziach. Piękny w prezencji, śliczny pasek trzech sztuk dziesięciogroszówek. Polecamy zdecydowanie.